Po usunięciu całego nadmiaru modelina przemieniła się w Koralinę. Pomaluj włosy na niebiesko. Zacznijmy pracować nad ubraniami. To płaszcz przeciwdeszczowy i paskowane rajstopy. Tu jest pięknie. Ojejku, to starożytna studnia. Ludzie powiadają, że jest bardzo głęboka. To niesamowite. Wrzucę kamyk, by sprawdzić jej głębokość. Minęło sporo czasu. Pogoda zaczęła się pogarszać. Wiatr wzmagał się coraz bardziej i zaczęła się wielka ulewa. Drewniane szpikulce stają się podpórkami. Zrób spiczaste kolce. Drewniane szpikulce staną się podpórkami, a szpikulce staną się ogrodzeniem. Dodaj więcej płotków i wielkie wrota. Wymieszaj różową farbę akrylową z białą. Pomaluj ścianę. Pomaluj pachołki, płotki i schody na biało. Dom jest udekorowany kamieniami i mchem. Pokój wygląda na przytulny. To zapowiada się interesująco. Jak mogłam wcześniej nie zauważyć tego domu? O, strasznie tu. Tak samotnie i pusto. Koralina chodziła po pokojach, licząc drzwi i okna. Pewnie powinnam iść spać.
Aha!
Cześć, łóżeczko. Miała dziwaczny sen. Tak jakby dom nagle się zmienił. Był cały w kwiatach i światłach. Czy ten różowy zamek jest moim domem? Zrób figurkę lalki z kawałków modeliny. Ona wygląda podobnie do Koraliny. Hmm, dziwne. Po przeprowadzce trzeba rozpakować wszystkie pudła. Czym by udekorować kominek? Kule śnieżne będą pasować. Co to za śmieci?
Ciekawe.
Hmm.
O! Gdzie jesteś?
Hey!
Jak to zniknęło? Zrób drzwi z okleiny. Dodaj zawiasy. Te drzwiczki łatwo otworzyć. Zakryj ścianę, chowając drzwi pod spodem. Obok wejścia jest gniazdko. Dokąd prowadzą te drzwi? Jak się tu dostałaś? To dziwne, nigdy wcześniej nie widziałam tych drzwi. O, są zamknięte. Ciekawe, gdzie to jest.
Hmm.
Tutaj, super! Co, kamienie? To wpadł na pomysł postawienia drzwi donikąd.
<gasps>
O, zobaczmy! Pojawiła się figurka zrobiona z czarnej i białej modeliny. To mama Koraliny. Czemu ma taki złowrogi uśmieszek? Na wierzchu ma biały sweter. Guziki zastąpią oczy. Mamo, coś nie tak? Hmm, to chyba dochodzi z kuchni. Cześć, skarbie. Ale to są gu, gu, gu... guziki. To dziwne. To dziwne. Niby wszystko jest takie samo, ale jest inne. Koralina jest dobra w rzeźbieniu. Kilka ruchów i pojawia się figurka taty w szlafroku. On też ma guziki zamiast oczu. Pomaluj włosy na brązowo. Szlafrok jest w grochy. Tak jest znacznie lepiej. Nie zapomnij o kapciach. Ciężko jest znaleźć różową parę z króliczkami. Koralina poszła do biura taty. Zamiast siedzieć przed komputerem, tata siedział przy pianinie i grał dziwne melodie. Podśpiewywał przy tym.
Nie umiesz grać na pianinie. Tak, Koralino, ale zaśpiewam o tobie piosenkę. No dobrze. Pośpiewali razem.
La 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 la.
I poszli do jadalni. Cała rodzina udaje, że nie dzieje się nic dziwnego, ale Koralina ma pewne podejrzenia. Zakrętka od perfum zmienia się w warstwę ciasta. To są urodzinowe świeczki. Zapal je. Zrób podpórkę używając dziurkacza. Stolik z deserami jest gotowy. Nowa mama Koraliny uwielbia gotować. Zrobiła córce tort.
Ho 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 ho.
O, pycha!
Mm.
Rodzice Koraliny zachowują się tak dziwnie. Wcześniej nigdy nie mieli czasu na gotowanie, a tu odbywa się wielka uczta. Rodzina cieszy się pięknym wieczorem. Kulka z modeliny zmienia się w beldam. Ten stwór tylko udaje, że jest mamą Koraliny. Czarne włosy i obcisła suknia na smukłym ciele. Ona nie wygląda zbyt przyjaźnie. Beldam łapie duszę dzieci. Beldam relaksuje się w pokoju. To chyba warsztat mrocznych wyrobów. Poczekam, żeby przeprowadzić z Koraliną poważną rozmowę. Zobaczymy, czy jest wystarczająco sprytna. Co tu się dzieje? Podoba ci się twój sen, co? To wszystko kłamstwa. To wyobrażone życie ma wszystko, czego potrzebujesz. Chciałabyś zostać w tym pięknym domu? Daj mi swoje oczy, a przyszyję w ich miejsce guziki. Tak jak u twojej mamy i ojca. Nie kupuję tego. Daj mi znać, gdy będziesz gotowa. Modelina zmienia się w trójkątny kamień. Włóż ją do piekarnika. Teraz kryształ jest gotowy. Nagle przyszły do niej dusze dzieci. Ratuj siebie, pomożemy ci. Dzięki, ale kim jesteście? Duchy opowiedziały, jak Beldam ukradła ich oczy. Weź ten kryształ. On pomoże ci je odnaleźć. Tylko tak możesz wszystkich uratować. Patrząc w kryształ, Koralina widziała wszystko w odcieniach szarości.
Jedynymi kolorowymi elementami były oczy zabrane przez Beldam. Zebrała ich ile zdołała.
Mhm.
Dzięki, Koralino. Dusze odzyskały swoje oczy. Przyciśnij modelinę. Zrób pyszczek kota. Teraz ma ciało z ogonem i łapkami. Mamy niebieskookiego kota ze sterczącymi wąsami. Koralina budzi się w swoim łóżku. Co? To był tylko sen? Kto tam? Zauważyła kota za oknem. Ten biedak cały przemókł. Koralina otworzyła okno i wpuściła kota do łóżka. Kotek zamruczał radośnie. Wszystko wróciło do normy.